Korporacje tracące miliardy z powodu koronawirusa, Pornhub. Oto słowo pańskie, w mordę jeża. Moja matka odrabia lekcje z młodym i słyszę, jak mówi. Matka Teresa z Kalkuty, a nie katapulty, kurwa. Dom z papieru. Państwo z kartonu. Kebab w picie. Coś ty zrobił. T V P. T V N to zło. T V N, T V P to zło. Polsat, wyjebane jajca, świat według kiepskich. Ja. Chce ci się kupę? Dwulatek. Nie. Ja. Na pewno? Dwalatek. Ojciec kiedy wchodzi do mojego pokoju i widzi, że P C i T V działają w tym samym czasie.
I am never gonna financially recover from this.
Tutaj najczęściej szukam pomocy. Jeb z dzidy. Wypierdalaj. Przez konfidentów dobre chłopaki patrzą na świat zza krat. O nie, Meksyk opuszcza Unię Europejską. Orlen. Orlen. Masz chorobę afektywną dwubiegunową. Panik. Masz chorobę afektywną dwubiegunową. Kalm. Liczba otwartych kart w telefonie mamy. Liczba gwiazd we wszechświecie. Ja po obejrzeniu trzech sezonów Domu z papieru przeprowadzając napad na pobliską żabkę. Kiedy przespałem się z przyjaciółkami mojej dziewczyny i powiedziały mi, że mnie zdradza. Kiedy wreszcie umrzesz, a spoza trumny słyszysz jakąś techniawę i trzęsą tobą jak marakasą. Uwielbiam, jak ziemia się kręcia. To zawsze robi mi dzień. Kiedy żegnacie się z znajomym po wspólnej grze, bo musicie już iść, ale spotykacie się w następnej grze. Dlaczego Harry Potter ma na czole faszystowski symbol? Bo Harry to reinterpretacja drugiej wojny światowej. Sam Harry reprezentuje trzecią Rzeszę, która jest przeznaczona dla wielkich celów. Ogarnięta Hermiona to symbol zdyscyplinowanej Japonii, a nieudacznik Ron zdecydowanie ukazuje bezradność faszystowskich Włoch. Top pro player grający w to dwanaście godzin dziennie. Ja chcący pograć dla rozrywki po ciężkim dniu. Bank tłumaczący, ile mu wisisz. Ty po wzięciu kredytu. Zajebiście się wkurwiam, kiedy mój pies przeskakuje przez płot. Samochodziarze zaczynający się kłócić, który olej silnikowy jest najlepszy. Mój stary jeżdżący jakaś chujnią. Olej to olej. Pytanie, czy mocno jebnie, jak się przekłuje. Kiedy powiesz swojemu chłopakowi, że robicie sobie cheat day, więc zaczynasz żreć ciasto, a on zaczyna ruchać twoją siostrę. Terapeuta. Twoja żona twierdzi, że nigdy nie kupujesz jej kwiatów, czy to prawda? On. Szczerze mówiąc, pierwszy raz słyszę, że ona sprzedaje kwiaty. Kebma.
dziesięć jest liczbą parzystą, ponieważ ma parę. A czy ty masz parę? Przegrywie. Laski zwykle bawią się włosami, kiedy gadają z facetem, który im się podoba. Laski, kiedy gadają ze mną. Siedemnastolatek odkrył nową planetę trzeciego dnia stażu w NASA. Ja pierwszego dnia w szkole musiałem sobie podetrzeć dupę skarpetką. Bramkarz, o której zacząłeś pić? Ja. O dziewiętnastej. Bramkarz, ale jest osiemnasta. Ja. Kiedy siadasz dupą na kibel bez opuszczonej deski. Ja obmyślający strategię w grze strategicznej. Ja podejmujący decyzje w prawdziwym życiu. Jestem napalona. Tak cię zrucham, że nie wstaniesz cmom cmok kurwa. W realu. Ale że mam dotknąć Benis. Moja była taka jest. Nie polecam takich lasek. Fajne? Właśnie jarasz się jedną z ostatnich prac Hitler. Moja mama. Czemu robisz temu zdjęcie? Ja. Moje ziomki zrozumieją. Ja. Wchodzę w nocy do łazienki. Rybiki cukrowe. Szumowski po jeden red się malinowy. Urban po szesnastu litrach płynu odkażającego z Orlenu. Wiadomo kto, wiadomo kogo, wiadomo gdzie i wiadomo czego nie poniósł. Tomasz Hajto. Czy twój milkshake jest tego warty? Kiedy udaje ci się dostać do Biedry po trzech godzinach stania w kolejce? Skąd się biorą dzieci? Polska. Skąd się biorą dzieci? Białoruś. Koniec internetów na dzisiaj. Jak chcesz więcej memów, to zaskocz na wykurwistą aktywnością i napisz, co myślisz o nas i nie chuj ci w dupę, to nie opinia. Wbij na Insta i czekaj nowe nowe filmy. Elo elo.